No.
Dobry.
Dzień dobry.
Kraina cieni.
Jeszcze kto to?
Kraina cieni.
<laughs> Trzech dużych i jeden młody wielki, tak?
O, tak.
Tak.
<laughs> I czterech się zebrało.
A się narobiło.
Czterej pancerni i pies.
No. To o, to kundla muszę zawołać mojego, a odwiedzę go.
Azda!
A tam będzie psem.
<laughs> No i po to myśmy przyjechali.
Ktoś miał obejrzeć kombajn.
Nie wiedziałeś, że to ja, nie?
Ma się porobiło.
<laughs> Zaskok miałeś?
Ale nie pobilim się jeszcze.
Nie, ja o to.
Ale euro pasuje od każdego.
Czuło.
Pieniądze śmierdzi.
No piękna maszyna.
Potwierdzam.
Powiem wam tak, że po oględzinach, jak na tyle lat stania pod chmurą, to jest zadziwiająco dobry. U co niektórych by trzeba było na żółto przemalować, żeby chodził, nie? <laughs> Ale nie, on będzie oryginalny czerwony.
Byle nie na niebiesko.
O nie, nie, nie. Denaturata my nie chcemy, pany.
Niebieska to może być suka.
A dokładnie.
O jest, słońce razi. Szyb się odbija.
A pogoda jaka piękna dzisiaj, nie?
Jak z fabryki.
Co panie, kupujesz pan?
No oczywiście, że kupuję. Tylko teraz pomóżcie mnie transporta załatwić.
Dobra. Jutro zatankuję, pojedziemy na koła.
Mam sztywny hol.
<laughs> Do Mietka przypniemy. <laughs> Ale się nie śmiejcie. Mnie mało kto wyprzedzał.
Dwa.
<laughs>
Jest dwa dni świąt, drogi luźne.
No, a jeszcze się zbombardujemy do odwagi.
O kurde.
No i dogadali się.
Poprosimy Ukraińców, oni przeciągną.
Białorusem.
Teraz trzeba tylko ten.
Skompletuję go do kupy, bo on był,
No.
No.
był plan na remont, ale czas nie pozwolił.
Ja rozumiem.
Trzeba założyć.
A szkoda, żeby się marnował.
To wam coś pokażę, bo aż sam żem nie dowierzał. Zero luza. Oczywiście delikatne są jakieś tam przekorodowania, ale to na tyle lat stania pod chmurą to jest bajka. Fajnie jest być miło, miło zaskoczonym, nie? Co ciekawe, to tył w ogóle nie był nigdy spawany. Oryginał. Zero wzmocnień. Jeszcze! <laughs> Słyszałem, słyszałem!
Ja.
<laughs> Aż zareklamował.
Maszyna prima sort, jak niektórzy mówią.
Jo.
<laughs>
Pierwszy.
Pierwszy.
Pierwszy sort.
No podejrzewam, że jak my z Adasiem go wyszykujemy, to te kurwa ten zdradziecki Master Flash klęknie przy nim. <laughs>
A ja.
Nie ma, nie ma polotu.
Padnie na kolana.
Nie do giganta.
No.
Mogą się śmiać, ale jak ktoś nie
Nie ma szans.
A pan tur... ten, jak on się nazywa? Ten, co z torbami puszcza. Pan Torbanek sam może przyjechać się pościgać.
No, jak ktoś, ktoś go nie obsługiwał, to się wydaje, że tam niewielka różnica, potęga jest.
Nie.
Legenda słynna.
Ja rozmawiałem z kilkoma kombajnistami, którzy latali na tych...
W zeszłym roku przerabialiśmy pszenicę dziewięć i pół tony tym naszym i spokojnie te sześć siedem na godzinę mógł jechać.
O.
Tukano nie miało polotu, bo kosił obok.
I tak, i mówiło się, że nasze maszyny nie mają potencjału.
Mają.
A wiecie, dlaczego Ursus upadł? Bo tego gościa parę razy przyblokowali, konstruktora.
Bo taki był plan, że miał upaść.
On się chciał, słuchajcie, on się chciał dogadać z International Harvesterem.
Takie było założenie.
I to by była maszyna.
I kto go kupił? Harvestera? Kupił Case, a myśmy uratowali upadłego Maseja, nie?
No.
Oj, upadliśmy dzięki niemu.
Dzięki Maciejowi.
Ta. Wiecie, że w latach siedemdziesiątych Polak skonstruował komputer, który prze, przeskakiwał chyba te ówczesne amerykańskie z NASA?
Było coś.
No a, a w F S O te wszystkie kurwa dodatki do gaźników co miały być?
Było, było. I ten pan
A zderzaki pochłaniające tą moc uderzenia.
A?
Łągiewki, Łągiewki, on jest niedaleko ode mnie, Skowar, on już nie żyje.
No. A gaźniki zaniżające spalanie w dużych wiatach.
No.
Tylko projekt zablokowany.
Aha, a te Mercedesy, co ja mam, to gościu uszlachetnia spalanie wodą.
No.
Wodór.
Też się nikt nie zaj...
Wodór.
Ale czysto wodę lał do niego. Jakoś podłączył takie urządzonko i mówi, że nie dość, że emisja spalin spadła, to jeszcze mniejsze spalenie, lepsza moc i oczywiście do odcięcia.
Jakie przerabiałem na wodę.
Da się? Wszystko się da. Młody, powiedz, jak się podoba maszyna?
Tylko trzeba...
No fajna maszyna, ładny.
Czerwone.
Czerwona, nie?
W szybie się odbiłyśmy.
To ja się wymiksuję z tego.
<laughs> Tylko musisz ten lakiernika z Wehrmachtu zatrudnić, bo
To się utnie.
A, a
podsiewać trzeba malować.
Nie no, utnie.
to lakiernik z Wehrmachtu to on pół pieniędzy daje, nie? Dzisiaj mówił.
<laughs>
Nie no, maszyna jest z potencjałem.
To będzie za to, jak daje pół kasy, to będziemy pomalować sobie za to.
No, pozwolimy mu.
Zaznaczałem od razu, że jest do remontu.
Ale ja nie chciałem po remoncie.
Nie, chcesz
Trzeba mieć w życiu jakieś zajęcie. Jedni naprawiają siuntki, wkładają turbo.
To tak. Zrobi się jeden remont, potem po remoncie drugi remont, trzeci i tak dalej, nie?
<laughs> No.
Jedny raz.
A później wymyślimy projekt projektu, remont projektu, <laughs> reklamację projektu.
Założy się, bo to silnik wolno ssący turbo.
No, o turbo.
Dwie.
Jezu, nie daliście mi silnika turbo, ja go nie chcę.
Czekaj, dorzucimy.
Imię zobowiązuje.
Ja mam, mam turbinę w garażu, dorzucę.
Imię zobowiązuje. <laughs> Muszę mieć turbo. <laughs> Oczywiście chciałem pozdrowić zakłamanych.
Obowiązkowo.
Obowiązkowo. No to co, idziemy opijać.
A jak?
<laughs> Trzymaj się, cześć.
Nie ma.